Chyba ludźmi dorosłymi, świadomymi. Jeżeli my zwracamy się do miasta, że chcemy kupić wszystkie akcje, to z automatu jesteśmy w stu procentach odpowiedzialni za klub. Odpowiedź jest od razu. Tutaj nie trzeba. To wiadomo, że musimy większe środki wyłożyć na klub. Ale to nie sztuka jest wyrzucić pieniądze, ale sztuka jest dobrze zagospodarować, żeby nie z dużych pieniędzy zrobić dużą, dobrą drużynę, a, a bo wydać możemy każdą kwotę, każdy z nas, ile chcecie, sto milionów, dwieście milionów, wydamy wszystkie. Prawda? Tylko efekty końcowe się liczą. Bo co z tego, że wydam? Prawda? Na tym rzecz polega, żeby jak najmniej wydać, a najlepsze efekty mieć i w tym kierunku zdążamy. Zresztą ostatni rok pokazał, czy potrafimy zarządzać w jakiś sposób klubem, współpracować z władzami, bo my nie, nie tylko nie że zarządzamy, współzarządzamy. Czy potrafimy z zarządem współpracować, czy z trenerem potrafimy współpracować? Przecież ile trener z ten poprzedni był? Na pierwszym meczu po dwudziestu minutach był zwolniony. Po, po przejęciu przez nas klub. Koniec. Już był następny trener. Bawić się nie możemy, szanowni państwo, bo przecież widzieliśmy, co było do tej pory. Prawda?
Decyzje były pod...
No, krótka piłka, to myśmy nie dyskutowali długo.
Decyzje były szybkie, były szybkie, to prawda, ale jeszcze uzupełniając odpowiedź, odpowiedź kolegi. Oczywiście yy, yy, przejmując sto procent udziału w klubie, szacujemy i liczymy się z tym, że będzie się to wiązało z naszą gotowością do podniesienia kapitału, yy, ale też jako biznesmeni jesteśmy też wariatami. Tak? Jesteśmy nauczeni rozdawnictwa i wyrzucania pieniędzy. My diagnozujemy, zbadaliśmy dobrze strukturę naszej ligi i tego klubu i uważamy, że istnieje duży i bardzo duży potencjał wymagającego skrupulatnego, konkretnego i długofalowego, przemyślanego działania, które już się zaczęło i po roku przyniosło, przyniosło już efekty. Bo ja przypomnę, co powiedziałem na początku. Myśmy mimo obniżonej dotacji z miasta o e, blisko połowę w porównaniu do roku dwa tysiące trzynaście, potrafiliśmy utrzymać klub, nie zadłużając go na nowo i jednocześnie spłacić piętnaście milionów długu. To dla każdego, kto trochę z ekonomią ma coś wspólnego, mówi samo przez się. Potencjał jest, tylko trzeba tym skrupulatnie, właścicielsko i mądrze zarządzać. No i do tego jesteśmy gotowi.
Dziękuję bardzo.
Co jeszcze przecież musimy? Przecież sami państwo widzicie, puste stadiony. Tak nie może być.
Ten stadion musi mieć minimum dwadzieścia pięć tysięcy, trzydzieści tysięcy ludzi. I na pewno nad tym pracujemy, będziemy robić wszystko, ale czekamy na moment, kiedy będziemy mogli po swojemu cał-, całkowicie zarządzać stadionem. I wtedy dużo się zmieni. Nie chcę dzisiaj chwalić dnia przed zachodem słońca. Nie chcę mówić o czymś, co dopiero chcę zrobić jutro, no bo nie można jeszcze teraz powiedzieć.
Jeszcze nie możemy.
Na-, natomiast y, będziemy starali się zrobić wszystko, żebyś, żeby nikt na nasze firmy, y, o naszych firmach, o nas nie miał złego zdania, a wręcz przeciwnie, dobrego. Robimy we Wrocławiu po polsku, po wrocławsku. Firmy wrocławskie się utożsamiają z tym miastem, bo w nim żyją i my, i nasze rodziny. I chcielibyśmy, żeby Śląsk był jak najlepszą drużyną.